Najbardziej inteligentna centrala z największym wymiennikiem na rynku. Czy możemy pokazać tak naprawdę wszystkim, jak wygląda ten wymiennik, dlaczego on jest większy?
Wymiennik jest dlatego większy, ponieważ producent zmienił konstrukcję bypassu. Wypadł z tej centrali kanał bypassu i dzięki temu centrala, wymiennik jest o tyle większy.
Czyli to na co dzień w normalnej pracy przekłada się na powiększenie możliwości sprawności rekuperatora.
Dokładnie, zwiększyła się jego powierzchnia, zwiększyła się wielkość kanalików i w tym momencie można było osiągnąć 43,7 metra, co jest ewenementem na skalę światową.
Jak rozumiem, bypass omówisz później, bo on w tej centrali również ma swoje miejsce.
Skupmy się teraz na wymienniku.
Ok, pokażmy może.
Pozwolisz, że go wyciągnę, żebyśmy go zobaczyli w pełnej okazałości.
Sam chętnie się zapoznam. Największy. Dobrze.
Robi wrażenie.
A dlaczego on jest w ogóle, bo już pokazałeś, że odzyskaliśmy kawałek miejsca na wymiennik kosztem bypassu, który w inny sposób został zrealizowany, ale tak naprawdę to jest takie olbrzymie i to jest po prostu zajmuje praktycznie, można powiedzieć, połowę wielkości całej centrali
Dlatego nazywany jest sercem.
rekuperatora. Tomasz, największy wymiennik na rynku. Co daje nam w centrali?
No, daje to, że im większy wymiennik, tym większa sprawność, im większa sprawność, tym jest większa ilość powietrza, tego ciepła odzyskanego z powietrza wywiewanego, a co za tym idzie, duże oszczędności podczas korzystania z rekuperacji w okresie zimowym. Mamy dostępne dwa rodzaje wymienników. Jest to zwykły wymiennik odzyskujący po prostu ciepło, czyli tą energię termiczną. Ten akurat, który tutaj widzimy, to jest wymiennik entalpiczny, który oprócz odzysku ciepła, czyli tej energii termicznej, odzyskuje również wilgoć z powietrza wywiewanego z budynku.
Tomku, czy ty chcesz powiedzieć, że normalny wymiennik tak naprawdę różni się swoją własną gdzieś tam wewnętrzną konstrukcją czy materiałem, z którego jest wykonany, ale można zamieniać te wymienniki w takim razie między centralami, nie trzeba kupować nowej centrali, jeżeli chcemy przejść na wersję z odzyskiem wilgoci?
Jak najbardziej. Konstrukcja wymiennika jest zawsze taka sama, różni się tylko i wyłącznie materiałem, z którego jest wykonany w środku, czyli dokładnie mówiąc, z czego są wykonane te kanaliki, do których wpada struga powietrza. I mamy albo zwykły wymiennik wykonany z polietylenu, albo wymiennik entalpiczny, taki jak tutaj stoi przed nami, który jest wykonany ze specjalnie opatentowanej membrany, która potrafi przerzucić cząsteczkę wody z powietrza wywiewanego do powietrza wywiewanego, gdzie nie ma procesu mieszania się powietrza, czyli nie przechodzą zapachy.
Rewelacja. Wybierając rekuperator, warto zatem zwrócić uwagę na wielkość wymiennika.